So the idea of dogma in Buddhism is just not there from the beginning.
W buddyzmie po prostu nie ma dogmatów.
If anyone really understands what Buddhism is, there is no such thing as dogma.
Jeśli ktoś głęboko rozumie buddyzm, to wie, że nie ma miejsca na dogmaty.
This is how you can find out for yourself.
Każdy może znaleźć drogę samodzielnie. To mi się spodobało.
And that really attracted me, the questioning and not just being sheep.
Kwestionowanie, a nie podążanie za innymi jak owca.
So when it comes to what we're doing here, we don't just follow what other people say.
Ale wracając do pytania, co tu robimy? To odpowiedź brzmi, nie robimy tego, co mówią nam inni, ale uczymy się, jak samemu się o czymś przekonać.
We learn how to find out for ourselves. So we start off in life, enjoying our life, finding fulfillment in pleasure.
Zaczynamy życie od szukania spełnienia w przyjemnościach.
There's lots of things to find pleasure in this life.
A jest wiele rzeczy, z których można czerpać przyjemność.
In movies, in Harry Potter, in Superman, and obviously just in travel, and all the things which you spend a lot of your money on, seeking pleasures in life, sex, relationships.
Filmy o Harrym Potterze, o Supermanie, podróże. Wydajemy pieniądze na wiele rzeczy w poszukiwaniu przyjemności, na przykład na seks i związki.
But we always find out that, that search for meaning in physical pleasure, even if it's going to see just this amazing scenery.
Ale w końcu okazuje się, że to poszukiwanie sensu w materialnych przyjemnościach, nawet w oglądaniu znanych zabytków.
I'm getting a bit too old now, but you go and see just beautiful landscapes.
Teraz jestem trochę za stary, ale ludzie jeżdżą na wycieczki do znanych miejsc.
I remember going on a pilgrimage once and going to the Taj Mahal.
Pamiętam swoją wyprawę na pielgrzymkę do Taj Mahal.
And it's supposed to be one of those places to tick off on your, what they call these days, bucket lists.
To jedno z tych miejsc, które trzeba odhaczyć na liście rzeczy do zobaczenia.
That to see these great monuments, which people say are one of the wonders of the world.
Trzeba zobaczyć ten zabytek, który jest przecież jednym z cudów świata.
You go there and you sit there and you ask, why is this beautiful?
Więc jedziesz tam i zaczynasz się zastanawiać, dlaczego tyle ludzi uważa, że to takie piękne i masowo tu przyjeżdża.
Why do so many people come here? Is there something inherently beautiful in this structure?
Czy jest w tej budowli coś obiektywnie pięknego, czy po prostu jestem owcą?
Or is it just because I'm a sheep and other people said it's beautiful, therefore it must be beautiful, therefore I'll go there and get my photograph taken there and tick that one off?
Więc jeśli inni powiedzieli, że to jest piękne, to ja też tak myślę i muszę tam jechać, zrobić sobie zdjęcie i odhaczyć ten punkt.
It's always as a monk, as a human being, you're always questioning, is that really it?
Jako człowiek zawsze kwestionuj sens różnych rzeczy. Czy oglądanie różnych sławnych miejsc ma sens?
To see all these places? And of course, there's no end of places you can go and visit these days on these tours.
Na świecie jest nieskończona ilość rzeczy, które można zobaczyć.
And is that the meaning of life, to actually to go and see the rainforest, the Amazon?
Ale czy wycieczka do Amazonii nada życiu sens?
And after a while, the pleasures.
Po jakimś czasie te wszystkie przyjemności.
I always remember, reading poetry when I was young.
Pamiętam, że w młodości czytałem wiersze poety romantycznego Johna Keatsa.
And I was actually a really great admirer of John Keats, the Romantic poets. And I actually learned that I could actually quote them.
Uczyłem się ich na pamięć i umiałem je cytować.
A thing of beauty is a joy forever.
Co piękne, cieszyć nigdy nie przestanie.
That's the start of Endymion. And oh, for a glass of vintage, of cool, clear ale.
Tak się zaczyna Endymion. O, pragnę haustów wina z najlepszego zbioru, które przez lata w chłodnej pieczarze dojrzewa.
How does that go? That was another of John Keats' poems. And I knew these, and I would take them with me and read them.
To z innego wiersza Keatsa. Nosiłem te wiersze ze sobą i czytałem.
And just, it was into sort of the pleasure of the world.
Mówiły o przyjemnościach tego świata.
But then I started reading books even by Robert Burns.
A potem zacząłem czytać Burnsa.
And he had a passage there which totally abolished the illusion of finding happiness in pleasure.
I pewien fragment całkowicie zburzył moją iluzję odnalezienia szczęścia.
And it was that pleasures are like poppies spread, like a poppy.
Brzmiał on: lecz rozkosz jest jak maków kwiatki.
Maybe you have to be sort of a Northern European to know the poppy.
Ten fragment porównuje przyjemności do maków. Być może tylko Europejczycy zrozumieją, o co chodzi.
Pleasures are like poppies spread.